Przepraszam, nie ma pan może wolnych kilku minut na wysłuchanie mojej historii? Tak się składa, że często się widujemy, gdy pan tak przebiega po naszym kochanym Archolos w tej i nazad. Nie opuszcza mnie jednak nieodparte wrażenie, jakoby nie przywiązywał szanowny pan należytej uwagi do mnie, jako do drugiego człowieka. Siedzę tu całymi dniami, nocami tak po prawdzie również i widzi pan, jak to w tym życiu się układa. Nie bez powodu nad moją głową wisi ten napis bezdomny. Nie zajmuję się niczym innym poza żebraniem o jałmużnę. Ale czy to coś złego? Czy jest to zabronione przez prawo? Można by rzec, idź śmieciu leniwy do koszar, albo do pana Wolkera, tu i tam przyjmą z otwartymi rękoma. Ale ja, proszę pana szanownego, jestem zadeklarowanym pacyfistą. Widok broni wywołuje w mym sercu bolesny skurcz. Co więcej, w koszarach ten stary pacan Roderich wyzyskuje tych wszystkich młodych chłopaczków. Och, jak to słodko bronić miasta! Halabarda w dłoń, przeżywanica przez łeb i w drogę żołnierzu, do tego kilka monet w kieszeni, ale nie więcej niż na bułkę z kuflem piwa. Cienkiego piwa zaznaczmy. Słyszał pan jego ton, jego słowa? To zwyczajny wyniosły gbury, który po dziś dzień żyje legendą i sławą dawnej Straży Miejskiej Archolos. Pławi się w blasku dawno już zmarłych patriotów, a tymczasem jedyne co po nich dziś pozostało to kurzące się mundury porozwieszane na ścianach koszar. Całymi dniami przesiaduje w swojej siedzibie z głową w przeszłości. A czy widzi teraźniejszość? Gówno widzi, panie kochany! Gówno za przeproszeniem! Czy widzi naszych synów ginących na traktach pomiędzy miastem a farmą Bermara? Dostrzega wywrotowców z Wysp Południowych, którzy wielbią tego tfu podpalacza, którego imienia nawet nie będę wymawiał. Czy wie, po ile dzisiaj jest chleb albo ryba na targu? Nie wie, bo jedyne, na czym mu zależy, to rzekome dobre imię straży. Przy czym zapomina, że nie może to być celem samym w sobie. Jest głuchy na współczesne problemy ludności, nie widzi dziesiątek uchodźców z wysp całego archipelagu, zamyka się na błagania takich bezwartościowych typów jak ja. Powtarzam panu raz jeszcze i w skrócie, Roderich niczym temu miastu nie pomaga. A historii tych młodzieńców, którzy giną za niego i jego chore marzenia, i tak by nie zrozumiał. A co do Wolkera, tego lichwiarza? A, panie, co ja panu będę opowiadał? To tylko stanąć i ręce załamać. Koronny przykład, jak to dziś pieniądz otwiera wszystkie wrota, choć tylko pozornie. Co i sam ciemierzyciel Wolker zdaje się powoli zauważać. Co prawda nie wywołało to w nim skruchy, a raczej paranoiczny strach przed utratą władzy i majątku. Pół miasta nazywa go dobrym obywatelem, wychwala pod niebiosa i dziękuje za wyciągnięcie z dołu. Drugie pół natomiast przeklina jak samego syna Beliara. Jest przekonane, że to on swym złodziejskim procentem, brakiem empatii i zrozumienia dla trudnej sytuacji przekreślił ich szanse na godne życie. Jedyne, co łączy tych i tamtych, to grube setki złotych monet pożyczone od lichwiarza. Dalszy los jeno ich dzieli. Ale wie pan, co ja panu powiem. Obie połówki mają rację. Jedyne, co nam pozostaje, to stanąć po którejś stronie. Albo siąść na płocie okrakiem, jak ci magowie wody z klasztoru Adanosa. Tylko problem jest taki, że od długiego siedzenia okrakiem i bycia szarpanym to za jedną, to za drugą nogę, to dupa boli, a na dodatek tak czy tak kończysz pan po jednej stronie płotu i bynajmniej nie jako mile widziane uzupełnienie stronnictwa. I tak się toczy cykl życia na tej ulicy. Iść dokąd nie ma, pomocy znikąd, jedynie dobre serce ludzi, jałmużna magów raz na jakiś czas. To trzyma mnie przy życiu. A, aha, no i ten. Dziękuję serdecznie za te złote monety. Co pan tak ochoczo mi tu zostawia za każdym razem, jak się widujemy? Szkoda tylko, że pan skipuje podziękowania, ale rozumiem, że się panu spieszy i gdzie tu poświęcać pięć sekund dla społecznego pariasa. Potem i tak pojawią się te zbiry ze skryptu. Może przeżyję z pomocą tamtego miłego gońca, a może zginę, któż to wie. Może będzie się pan przyglądał, jak południowiec przebija mnie swoją włócznią i odbierze pan z moich jeszcze ciepłych zwłok swoje monety. A może być i tak, że pomoże pan mi w walce, a potem pobije też mnie, bo exp to exp. Cóż, pan i tak koniec końców odzyska swe monety, nieprawdaż?